Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Piotrek Rolki Surfblading. Fascynująca nazwa, fascynujący content. Zdobyliście pod ostatnim odcinkiem 15 łapek w górę i dzięki temu będzie test rolek fitnessowych. Proszę Państwa, budżetowa rolka fitnessowa. Tak jak obiecałem, minął rok, tak zrobimy test. Mam przed Państwem rolkę firmy Movino Cruzer B4. Zwróćcie uwagę, co to za sprzęt. Jest piękny. Na pierwszy rzut oka. A jak się będzie w tym jeździć, to na pewno w dzisiejszym odcinku postaram się Wam super wytłumaczyć. To co? Zaczynamy! Pyk, kask zapięty, rolki na nogach. Mam dla Was przygotowane trzy akcje, czyli przejazd po płaskim, jak się w nim jeździ. Postaramy się zrobić tutaj parę kółek na placu. Pójdziemy na pump track, sprawdzimy, jak się noga trzyma w jeździe po pump tracku, a na sam koniec postaramy się może wyczynić jakieś rolki agresywne, czyli po skateparku postaramy się poskakać, jakieś może grindy. Pożyjemy, zobaczymy. Zapraszam do oglądania, a i zostaw jeszcze subskrypcję, łapkę w górę, bo jak będzie pewnie 15 łapek w kolejnym odcinku albo pod tym filmem, to zrobimy coś zarówno fajnego, śmiesznego. Przetestujemy świecące kółka w dzień. Yo! O, hamulec tutaj jest. Ale pierwsze odczucia są wygodne. Naprawdę, feeling jest taki przyjemny, noga się nie męczy. No zobaczymy zaraz, co dalej będzie. Zrobimy 10 kółek i sprawdzimy stan kółek. Kółeczka zrobione, rozgrzewka siadła. Odczucia jakie? No jest przyjemnie. Nie ma co tutaj za dużo mówić. Jest spoko. Spróbujemy sobie zrobić parę technicznych rzeczy tutaj na tym rondzie. Zapraszam do oglądania.
Na spokojnie. Rolka spoko, ale dla mężczyzny powyżej 80-90 kg, z powyżej stówki już tak można powiedzieć, już bym celował w twardy but, nie? Fitnessóweczka fajna dla kobitki, dla chłopa, który dopiero chce zaczyna śmigać na roleczkach, ale no jednak ja swoje ważę i czuję, że ta rolka się wygina, więc triczki się da. Właśnie jesteśmy na pumptracku, zrobimy kilka przejazdów. To co, zapraszam do oglądania. Zaraz pogadamy sobie, jak ta rolka spisuje się właśnie na takich górkach i skokach. No i co, później idziemy na skatepark. Zrób szwęka na skatepark. Dzięki. Ten hamulec przeszkadza. No tak, to spoko. Zróbmy jeszcze parę tu ujęć takich przeskoków. Jesteśmy na skateparku, idziemy na piramidkę, skaczemy i lecimy dalej. Chodź. Siemano! Dobra, trójeczka siadła. Piąteczka, też safeciakiem. Na tym zostajmy. Było źle, ale nie było tragicznie. Czy to deszcz? Czy mój pot? Bo to jest pytanie.
Yo! Hamulec. Widać? Jak ona trzyma? Okej, spróbujemy zrobić makio. Bang! Dobra. Kolejny triczek. W miarę możliwości swoich. Bo pewnie ktoś lepszy na tych rolkach zrobi lepsze rzeczy. Ale ja nie umiem. Ja umiem jeździć do przodu, do tyłu. Mizu, makio. Spróbujmy przeskoczyć to może z tego czerwonego dziabonga do płaskiego. Jakbyś stąd nagrał. He. Wow! Yo!
Nie masz koszulki jakiejś w aucie?
Jak widać nie mam, ale jestem świeży.
Oblej się ten wodą, żeby ci się po prostu maślim ktoś ci oblał wodą.
Już nie muszę się oblewać niczym. Nie będę kłamał widzów, pocę się jak świnia po prostu i tyle. Żeby ładnie wyglądać na wideo w koszuli przypominającej jeans. Slajdy, jakie będziemy wykonywać na rolkach, to Soul, Acid, Fakey Soul, Fakey Acid, Critical Fakey Acid, Critical Acid. Zaczynamy zabawę. Soulik, Acid, Fakey Soulik, Fakey Acid, Critical Acid, Fakey Critical Acid.
Kolejny etap, górka, czyli test hamowania. Żywotność kółek sprawdzimy przy trzech zjazdach. Przodem, tyłem. No i co, będziemy starać się wyhamować skutecznie, że tak to powiem, jakimś ładnym slajdem, soulem, power slidem i sprawdzimy żywotność kółek. Nie ma oszczędzania. Lecę na górę. Mokro i ślisko. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki teścik rolek fitnessowych. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę i komentarz, co sądzicie o takich rolkach. Czy warto kupić rolki za 200, 300, 400 zł? Czy od razu inwestować w gruby shell, jakieś karbony, plastiki, inne rzeczy. Moje odczucia są takie, że kupno takie roleczki dla osoby, która totalnie nie planuje skakać ani jeździć po schodach, to jest idealna sprawa. Pod cardio, no ale przede wszystkim masa. Leciutka ta osoba musi być, bo ktoś, kto jest troszeczkę cięższy ode mnie, będzie zaczynał jazdę na rolkach, no może sobie krzywdę narobić. Ja swoje ważę i czuję, że roleczka jest taka mniej stabilna, ale tak, żeby sobie właśnie rekreacyjnie, tak jak teraz jadę, się podpychać, jest mega spoko. Do zobaczenia. Piona.